Dawny cmentarz ewangelicki we wsi Śmietki, niedaleko Mikołajek. Nie ma żadnego nagrobka, lecz tutaj jest jakiś tunel, jakiś grobowiec. No zobaczymy, jak to wygląda. Komarów pełno, także idę. Jest stromo. Zobaczymy. Zostawię tutaj jeden aparat. No i spróbuję wejść. Nie spodziewam się niczego szczególnego. Samo miejsce jest już ciekawe. O, czuć ten chłód. Tylko pytanie, dlaczego nie mam światła. O, już wszystko jest jasne. No jest to nawet duże pomieszczenie, bardzo duże. Mhm. Tu widzimy, kiedyś była krata. Uuu, duża komora, bardzo duża. Mm, myślę, że z dziesięć metrów to ma na pewno. O, tu coś było kiedyś. Jakieś jamy, a te jamy to pewnie wykopały zwierzęta. Mhm. Tak. Jest to duże pomieszczenie. Duże, duże. Żeby tu, nie daj Boże, w jakieś kości nie wejść. Mhm. Miły chłód, zważywszy na to, że na zewnątrz jest około dwudziestu ośmiu stopni. Coś takiego. Tu prawdopodobnie też jakieś zwierzę kopało. Mhm. Ale nietoperzy tutaj nie ma. Być może tam coś było kiedyś. Nie mam pojęcia.
I z powrotem ten skwar. O tutaj dwieście metrów przede mną jest opuszczony P G R. Dziękuję.